Cześć!
Witam Was dzisiaj Dominika Jesteśmy uczniami 8.
i Kuba.
Liceum Samorządowego w Częstochowie i chcielibyśmy Wam dzisiaj przedstawić nasze liceum. Chodźcie razem z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To właśnie główne centrum dowodzenia naszej szkoły i nasza wspaniała pani dyrektor. To właśnie tutaj, w naszym ogrodzie, rozpoczęła się nasza wspólna przygoda.
Co roku jest organizowany tutaj piknik integracyjny, który ma na celu zjednoczyć nas wszystkich.
I stworzyć super rodzinną atmosferę.
Czekamy na Was!
Nasza szkoła to nie tylko miejsce do nauki, ale też do relaksu.
Oj tak. W naszej szkole działa również wiele kół zainteresowań. Na przykład koło teatralne, gdzie staramy się regularnie wychodzić do teatru na różne sztuki i spektakle.
Mamy również świetne grono pedagogiczne, które zawsze nam pomoże i zawsze nas wspiera. Oraz osoby, które wywołują na naszej twarzy uśmiech, na przykład pan Jurek.
W naszej szkole mamy automat z kawą.
Kawa jest naprawdę bardzo pyszna. Polecamy spróbować.
Witajcie! Zapraszamy Was do naszej szkolnej biblioteki. To tutaj mieści się serce naszej szkoły oraz redakcje dwóch gazetek szkolnych, Twój Los i Historyczne Losy. Właśnie w tym miejscu rodzą się wspaniałe pomysły. Zapraszamy! Oto nasza szkolna czytelnia, gdzie można znaleźć wiele ciekawych książek. Służy ona również jako charakteryzatornia dla koła teatralnego.
Warto również wspomnieć o edukacji filmowej.
Kanapy to najlepsze miejsce spotkań w naszej szkole. Rozmawiamy tutaj na temat swoich zainteresowań i lekcji.
Możemy tu odpocząć, pouczyć się na następne lekcje.
To na pewno najlepsze miejsce do odpoczynku w naszej szkole. W naszej szkole powstają również różne projekty ekologiczne. Między innymi To Działamy.
W ramach tego projektu powstają zielone strefy i wrzosowiska.
Zapraszamy do 8. Liceum Samorządowego w Częstochowie.
Na pewno nie pożałujecie. Świetna kadra, wiele atrakcji i co najważniejsze,
świetna atmosfera.